Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Якщо хто любить мене, той зберігатиме моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka. Того часу учні забули взяти хліб, і крім однієї хлібини не мали нічого із собою в човні. І Ісус застерігав їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Взнавши це, він каже їм: «Чому перемовляєтесь, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, що ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли п'ять хлібів я розділив на п'ять тисяч, то скільки повних кошиків шматків зібрали?» Кажуть йому: дванадцять. А як сім на чотирьох тисячі, то скільки повних кошиків шматків зібрали? І вони кажуть: сім. І тоді він каже їм: ви ще не розумієте? Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodne wielebne siostry zakonne, drodzy kochani parafianie, umiłowane Boże dzieci.
Uczniowie przeżywali, że zapomnieli wziąć ze sobą chleb w drogę. To jest taka ludzka sprawa, ludzka rzeczywistość, że człowiek może często zapominać o tych rzeczach, o sytuacjach, które nawet są ważne, główne w naszym życiu, ale nie zawsze na pierwszym miejscu. I taki jest nasz rozum, taka jest nasza pamięć, że my nie jesteśmy zdolni wszystkiego pamiętać, wszystko swoim rozumem ogarnąć, swoimi planami czy wyobraźnią. I dzisiaj Pan Jezus, rozmawiając z uczniami, chce im pokazać, że oprócz tego, co jest ludzkie, jest jeszcze Pan Bóg. I my często mówimy tak. Każdy z nas mówi, ja tak samo często mówię, jeszcze Bóg jest na świecie. Jak ludzie coś mówią, czy zapytują, czy rozmawiają z nami, pytają się, dlaczego jest tak, dlaczego inaczej. I często najlepsza odpowiedź to jest ta, że jeszcze Bóg jest na świecie, że jest Bóg na świecie. I powiem szczerze, tak wczoraj rozmawiałem z jednym kaplanem grekokatolickim, gdzie byłem na rekolekcjach za Kamieńcem Podolskim w takiej miejscowości Paniewci. Tam jest ojciec Igor Drozdowski. I rozmawiali z nim o różnych sytuacjach, o kościele, o naszej rodzinie. Też troszkę tak, no, my nie wchodzili w politykę, ale on tak mówi, no co ojciec uważa, co się dzieje na świecie, gdzie jest prawda. Ja jemu powiedziałem, że je Bóg na świecie. A on mówi, nie ojcze, nieprawilno. Trzeba mówić, zawsze Bóg jest na świecie, że zawsze jest Pan Bóg na świecie. I ja sobie pomyślałem, to nie jest jakieś niedobre powiedzenie, bo oprócz tego, że ludzie coś chcą zrobić, że jakaś jest sytuacja, że gdzieś jakaś awaria, że ktoś miał zginąć, a został przy życiu, my mówimy, że że Bóg jest na świecie. I to jest dobre powiedzenie, bo oprócz tego wszystkiego, co się dzieje wokół nas, to jeszcze Pan Bóg jest. To my zwracamy uwagę na to, że Pan Jezus też jest, że On nie jest gdzieś tam z boku odrzucony czy zapomniany, On zawsze jest przy nas. Ale na pewno też dobrze jest mówić, że zawsze jest Bóg, bo my nie zawsze pamiętamy o Bogu, a Pan Bóg zawsze pamięta o nas. I to powiedzenie możemy dzisiaj też dołączyć do sytuacji, jaka stała się z uczniami. Zapomnieli chleba.
Dwanaście uczniów, Pan Jezus trzynasty, jeden bochenek chleba. To troszkę jakby za mało. I możemy powiedzieć, jeszcze jest Pan Bóg. Dobrze, że jeszcze Pan Jezus był z nimi. Ale też тут jest taka sytuacja czysto ludzka i może u nas tak się w życiu wydarza, że my by chcieli wszystkim pomagać, rozumiemy, że dla wszystkich służymy, że to jest też służba Pana Boga, bo służymy naszym bliźnim, a jeżeli bliźniemu służy, to też Panu Jezusowi. Ale kiedy jakaś sytuacja odnosi się do nas, to my jesteśmy w jakimś takim rozpłochu, jesteśmy jakby niepozbierani, zadziwieni, jak to ze mną takie może być. I czasem trzeba pamiętać o sobie, że Pan Jezus nie tylko pomaga przez nas innym ludziom, ale też chce i nam pomóc. U mnie była taka sytuacja, że ktoś przyszedł w zakrystii i zamawiał mszy święte. Ja już tak można powiedzieć po nakładkiem, jakby po prywyczce zapisuję za żywych czy za zmarłych. A ta osoba, która przyszła, mówi, a wy jak czytajcie? Ja każę, no powiedzcie zaraz. I ta pani każe, ojcze, ja chcę za was zamówić mszy święte, piszcie jak chcecie. A czy za żywych, czy za zmarłych, jak wam się podoba. Ja każę, jak to za mnie? No tak. A ja każę, to co, a was nie ma swojej intencji? No to już każe, moja intencja. Ja byłem tak zdziwiony, wiecie, bo przyzwyczajony tyle lat, zawsze za kogoś prawić, za zdrowie, za szczęście, za pokój, za wojennych, za podróżujących jeszcze i tych intencji pełno, ale tak sobie mówię, jak to za siebie będę się modlić. Wyjdę na mszę i powiem msza święta za ojca Lawrentia, to jakoś tak nieudobno. Ale my czasem zapominamy się, że Pan Bóg też pomaga nam osobiście. I tak jest, że ja nawet kiedy idę do szpitala, do chorych ludzi, czy w domu tam komunię roznoszę, no to tak jakby, że no człowiek przyzwyczajony, że ktoś choruje, a ja jemu służę. No i kiedyś jak ja był, zachorował, był w szpitalu i przyszedł ksiądz z komunią i każe, o Lawrenty, ty szło w szpitalu, da, to dawaj tobie dam komunię. Ja każę, no to dawajcie, jakoś tak nieprzywyczno, że to dla mnie przynoszą komunię. I to człowiek gdzieś nie myśli o sobie, tylko komuś, dla kogoś. I apostolowie też, oni wiedzieli różne cuda, wiedzieli, jak Pan Jezus pomaga drugim ludziom, jak oni też chodzili z tymi koszykami, rozdawali chleb, ale żeby dla nich Pan Jezus ten chleb rozmnożył, to im było tak dziwnie. I na pewno tak będziemy zdziwieni, kiedy My jesteśmy świadkami różnych pogrzebów, a kiedyś przyjdzie taki moment, że i nas w trumnie przyniosą do kościoła. My też będziemy zdziwieni, będziemy zmarli, ale będziemy taki udziwieni. Jak to tak? Ja też w trumnie leżę. Tak, przyjdzie taki czas i trzeba będzie do tego przywyknąć, przyzwyczaić się, ale wiemy, że my idziemy do nieba, że to nie jest nasza ostateczność, tak jak kiedyś byłem na rekolekcjach i w jednej parafii cmentarz był, taka arka, że się wchodzi, no i zawsze tam wiadomo, człowiek przyzwyczajony, że tam pisze Chrystus zmartwychwstał, albo Miasto Świętych, albo tam, no różnie tak piszą, albo Boże zlituj się nad nimi. No i kiedyś wchodzę, a ksiądz do mnie mówi, bo to byli rekolekcje, my chodzili też na cmentarz odprawiać. I ksiądz mówi do mnie: ojcze, zobaczcie na bramę. Ja patrzę się, coś czytam, mówi, jakaś pomyłka. On mówi, czemu? A było napisane koniec początku. Ja mówię, jak to koniec początku? On mówi, no życie się skończyło, ale zaczyna się wieczność. I to wszystko, co człowiek sobie w życiu planował, to się skończyło, a teraz jest początek nowego życia. Bo my ten początek mamy przez tyle lat, ile żyjemy na świecie. Można powiedzieć, że całe nasze życie tutaj na ziemi to jest taka nulowka, a potem idziemy w pierwszej klasy, już po śmierci, i potem już jest dalej nasze poznanie Pana Boga. Czyli ten początek nasz kończy się, ale zaczyna się wszystko to, co już jest wieczne. I dzisiaj też Pan Jezus mówi, dlaczego wy zdziwieni, pyta apostołów, toż wy wiedzieli, jak ja nakarmię siedem tysięcy ludzi, cztery tysiące ludzi. Wyż byli świadkami, wyż ten chleb roznosili. I my też dzisiaj chcemy razem z apostołami dziękować Panu Bogu za to rozmnożenie chleba. I ciekawe, że dalej święty Marek nie napisał, co się stało, ale każdy z nas może sobie dalej tę Ewangelię dopisać już w swoim życiu. Ile to Pan Jezus pomógł nam w życiu, że my byli zabezpieczeni, że mieli kawałek chleba, mieli gdzie żyć, gdzie spać, że było ciepło w domu, że mieli nawet szklankę wody, bo to też Pan Bóg wymyślił wodę, On stworzył tę wodę. Że ona tyle wieków nie kończy się, zawsze jest, zawsze wszystkim ludziom wystarcza. I to są cuda Boże w naszym życiu. I Pan Jezus mówi, wy tyle cudów widzieli. Czy wy jeszcze nie dowierzacie? Czy jeszcze macie wątpliwość, jakieś sumienie?
I to jest dla nas dzisiaj wielka nauka, że jeżeli Pan Bóg jest z nami, to my możemy naprawdę dużo rzeczy zapomnieć, nawet o sobie, ale Pan Bóg o nas pamięta. I dlatego my jesteśmy niezapomniani. Dlatego jest Bóg, który o nas myśli, który nas kocha, który nas w tym życiu prowadzi. I za tą miłość Panu Bogu dzisiaj jesteśmy wdzięczni i za tą miłość Pana Boga do nas będziemy kiedyś w niebie Bogu dziękować wiecznie. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.